Siemano, witam was w nowej serii na moim kanale. To ja, Fafik. A dzisiaj będziemy grać w nową grę, która będzie się pojawiać na moim kanale. Tak, to jest gra Grid 1. Tak, to jest ta gra. Jest fascynująca, naprawdę. I to, że mi nie bardzo nie nazwać, jeszcze musieli siadło. Brawo. Okej. Nazwisko. Dobra, teraz familia muzyka. To może być. Dobra, ten. Lecimy. Dalej. Czas lecimy. Dalej, ale od początku wszystko zaczynamy. Nową grę. Jest. Oczywiście. Także w zasadzie mikrofon pewnie zauważycie, że zmieniłem już mam inny głos, ponieważ no tamten to był. I co? I musimy lecieć pierwszy wyjść? No nie, bo jest głośno. No i chciałem zaciszyć. Ja gram na padzie. I lecimy, damn son. Jakaś historyjka. Tam, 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 właśnie tam, tam.
Codemaster Grid. Racing Studio Game. Race Driver Grid. Grid. Albo Grid. Albo Grid. W dupę zapomniałem, jak tu się steruje. Dobra, lecimy. Suń dupę, szmato. Drifty. Jesteś. Dobra, jestem z powrotem. Trochę mi się auto rozwaliło. Lecimy jeszcze raz. One more. One more, my friend. One more. Jedz tu. Patrz, teraz jadę. Teraz będę musiał przyhamować troszkę, żeby się nie rozbić. Tylko czym się tutaj robiło dyrty? Nie pamiętam, jak się dyrty robiło. Dobra, po co mi dyrty, lecimy. O, jest. Naraz. Naraz. Dobra, lecimy. Ło, w dupę. O! No, przykozaczyłem. No, lecimy, piersi, easy peasy lemon squeezy. Chyba że tu był dirt. Tu był! Jaro, Achlabu Sabach. Nowy kierowca. Tam, tam, tarara, mana, mana. Tu, tu, tu. Wow, w dupę. Wow, dobra. Dobra, już nie będę. Teraz gram normalnie. Przepraszam, miało być normalnie. Ale auto mi skręca, no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Wow. Jim! Jim! Chyba będę to powtarzać. Jeszcze raz.
Ostatni raz. <laughs> Będę się starać, żeby były takie po dwa wyścigi w odcineczku. Nara twoje. Zatkaj japę psie. Patrzcie, jak go wziąłem. Teraz tutaj MLG, pyk, pyk. O, patrzcie. I tu pyk. Damn, son. Jamson. O w dupę. Zatkajcie japy, dobrze jest. Dobra. Teraz pamiętać hamować, pamiętać hamować, pamiętać hamować. Widzicie, że coraz lepiej nam idzie. Znaczy mi, bo nam, co? Hamujemy, hamujemy. A, perfect. Patrzcie, 200 na godzinę. 200 na patę. Ale jestem dobry w tą grę. Naprawdę. Teraz tutaj też trzeba hamować. Ło w dupę. Ja nie znam tej mapy, ja przepraszam. Znaczy, dawno nie grałem w tą grę, o. Ale już prawie meta, pamiętam. No, stupid to by było, jakbym się wywalił tutaj. Właśnie. Nie! Nie! Patrzcie, jaki cheater jestem. No, także wszystko było perfect, pierwszy. No i winner jest tylko jeden. No, lecimy. Jam, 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 jam. Fastest speed. Zapieprząłem. Punktów nic. Albo... Dobra, to był taki wstępik. Także dziękuję. I teraz wy ustalacie, gdzie mam startować teraz. Czy nie wiem, w Europie, czy nie wiem, w Ameryce, czy w Japonii. I w ogóle. Także wiecie, wszystko wy, no.
Surprise, motherfucker.
Jeszcze tam do końca poczekamy. Niech nam wyjaśnią wszystko. Jeszcze może kolorki auta zrobimy, nie wiem.
To ja się przyciszę. Już teraz. Właśnie. Zaraz. Albo nie. Dobra, wygrałem. No, thank you. Thank you, my friend. Shut up. Bitch. Shut up, bitch. Fuck you. Option? Tak? Nie. Zrobimy auto. Gridwert. O, dupa. Albo wiecie co? Może jeszcze raz pojadę. Dawać. A co? O które? Ciam, ciam, ciam. Ciam, ciam, ciam. Ciam, ciam, ciam. Tu jest dobre, ale nie chcę. To już kiedyś jechałem. Dawać to spróbuję. Ciam, ciam, ciam. Diffuse. Basic, bo ja słaby jestem. Pro off. Off. Of course. Że nie. Dobra, dawać, jolo. Mam nadzieję, że nie będzie lagów przy nagraniu. O, jechałem też chyba. O nie, to gówno. O, w dupę. To dorąbałem. To tak dziwnie skręca. No właśnie. Dem, dem. Dem, dem, dem. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ją. Tutaj ich wyścignę. Albo nie. Tutaj, patrzcie. Surprise, motherfucker. Ja pakapcie. Pierwszy. Dirt. Kółeczko tu dirt. Ładnie było. Zamknij drzwi, gościu. No. Bo ci zimno będzie. Trzy okrążenia. Dubi, dubi, duba, dubi. Duba, jeszcze dwa. Wow. World record, bitches. O, w dupę. World record, bitches. Amazing skill.
Tcher. Hamulec. Tutaj tyż, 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 tyż. No piknie, tu chyba coś ode mnie. Ło, to było ładne. Myślałem, że się rozwalę. A to już nie. Nie. Proszę. Uczę się grać w tą grę. A, tu było ładnie. Dobra, lecimy. Tego nie było. Outside. O, następny world record. Dobre, dobre, dobre. Wiecie. Ja jestem taki dobry, że ja to wygram. A Timon ma słaby komputer i by tego nawet nie nagrał. Taka ciota. To nie ja. Nie mówcie, że się... Okej. Wow, lag. Tutaj, pyk. Dobre, powoli, ale dojedziemy do mety. Bo już skręcą mi są. Patrzcie, jak mi skręcą, patrz. Tun, tun, tun. I teraz tylko prosta droga. Znaczy nie prosta, bo mi skręca. Tam, tam, tam. I nowy rekord światowy. Tam, tam, tam. Swig, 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 swig. Nie? Okej. To jest Arl. A my startowaliśmy w Arl. Ale tu nie o to chodziło. Dobra, to teraz. Nie idźcie, nie. A jak ja mogę mieć swój team? Race data to jest. Nie chcę. Option. Nie chcę, ja nie pamiętam tutaj. Extras. Legal. Nie chcę legal. Aha, muszę mieć chyba 48 tysiaków. Dobra, to zrobimy w następnym odcineczku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i lajkujcie, i lajkujcie, i subskrybujcie Timona. I do zobaczenia w następnym.